Szczęść Boże, witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszych rozważań definicji katechetycznych.
Dzisiaj powiemy, czym jest harmonia, czyli w pewnym sensie zamkniemy taki dział, który zajmował się pięknem, estetyką, brzydotą, dziełem sztuki, kiczem. Czym wobec tego jest harmonia?
Uczniowie szkół średnich mają w swojej podstawie programowej, że powinni wskazywać w świecie piękno i harmonię, które są pieczęcią Boga. I jest to definicja taka już dla bardziej zaawansowanych.
Tak jest. Dlaczego? Ponieważ nie jest łatwo umieć w świecie dostrzegać rzeczy harmonijne, piękne, ale jednocześnie warto pamiętać, że nie są one wartością same dla siebie, ale no, dla kogoś, kto poszukuje Boga, są one także pewnym środkiem do odnalezienia Go, ponieważ w pięknie, chrześcijaństwo tak powie, w harmonii wyraża się piękno i harmonia samego Boga.
Proszę Państwa, Harmonia to jest imię własne kobiety, bogini mitologii greckiej. Kim była Harmonia?
Harmonia była według mitologii córką Aresa i Afrodyty. To są dwa wielkie przeciwieństwa. Ares, bóg wojny, gniewu, walczący zawsze, i Afrodyta,
Czyli na mitologię rzymską musielibyśmy przełożyć i Wenus, tak.
Mars i Wenus. Tak, ona znowu...
Mars, bóg wojny i bogini miłości, piękna.
Afrodyta, tak, piękna, wyłaniająca się z, z wody, piany.
Czy widzicie Państwo, ach, połączenie tego, połączenie tego, przeciwieństwa.
No, przeciwieństwa. Jak to połączyć?
Jak połączyć ogień z wodą, nie?
Tak.
No, tak.
Wojnę z pokojem, piękno z jakimś przerażającym, agresywnym aktem.
I już w tej intuicji starożytnych Greków e, będzie wybrzmiewało, czym jest harmonia. Harmonia nie jest monodią, czyli nie jest czymś pojedynczym, tylko musi być stosunek czegoś jednego do czegoś drugiego. Relacja jakaś, coś musi być większe, coś mniejsze, e, albo takie same, czyli musi coś współgrać ze sobą, e, czyli Ares i Afrodyta muszą ze sobą współgrać, jeszcze łączyć w sobie pewne e, przeciwieństwa.
Tak. No, Pitagorejczycy powiedzą, że nie chodzi tutaj o kwestię gustu subiektywną, że według mnie te dwie rzeczy ze sobą korelują, są harmonijne.
Są harmonijne.
Tutaj chodzi o pewną obiektywną wartość, cechę tych przedmiotów. Czy one rzeczywiście ze sobą współgrają, tak? Czyli właśnie jest między nimi harmonia, dochodzi między nimi do harmonii.
Czasem używamy słowu, słowo gust.
Goûter to jest smakować, prawda?
Smak. Mhm. Gusto.
Gusto, tak. Gusto italiano, na przykład jakieś restauracje, <laughs> tak, prawda?
Certo.
Smak. Właśnie chodzi o to, że to nie jest kwestią smaku. Kwestią smaku może być piękno, ale harmonia nie. Harmonia jest obiektywnym stanem rzeczy, własnością rzeczy, która decyduje o harmonii, jest porządek, symetria, regularność, pewna prawidłowość. Czyli harmonię jesteśmy w stanie ująć w reguły i to bardzo jednoznaczne.
Tak, i co warte podkreślenia, chodzi tutaj o to, że ten układ jest ilościowy, czyli bardzo, czyli jest, zachodzi pomiędzy nimi pewna zależność miar, proporcji. Tak? No, coś jest harmonijne, jeśli jest proporcjonalne. No to możemy powiedzieć o w historii sztuki, w historii oczywiście całej, tak, i, i muzycznej, i artystycznej, malarskiej, ale stosunki na przykład różnych części ciała do pozostałych, tak?
Tak.
W renesansie będzie wiadomo, że jedną ósmą ciała jest głowa, tak? I pewne wpisanie w koło, w okrąg, w kwadraty, w trójkąty. To jest pewna ilościowa cecha tej, tych przedmiotów.
I już się odnoszę do kodów Q R, w którym to będziemy pokazywać. Chciałem pokazać Państwu człowieka witruwiańskiego, Leonarda da Vinci, czyli proporcje ludzkiego ciała.
A, no tak.
Dlaczego człowiek witruwiański? On nawiązuje do Witruwiusza, czyli architekta z pierwszego wieku przed naszą erą, architekt starożytnego Rzymu, który zostawił książkę odkrytą chyba w piętnastym wieku czy szesnastym, o architekturze ksiąg dziesięć, ponieważ w architekturze, zwłaszcza tej klasycznej, wybrzmiewa harmonia. Coś musiało mieć odpowiedni stosunek do czegoś, żeby to się podobało, żeby wzbudzało reakcje pozytywne. No, z, z harmonią było związane piękno. Chodzi o to, że piękno, i zapraszamy do także tej definicji, żeby ją posłuchać, dla piękna ważna jest harmonia. Są też inne definicje piękna, które nie uwzględniają harmonii, ale to jest jedna z istotniejszych, jeden z istotniejszych elementów wpływających na piękno w naszej europejskiej tradycji.
I kiedy sięgniemy do różnych właśnie opisów dzieł architektonicznych, malarskich, zawsze będzie podkreślona ta, ta proporcjonalność, a także w kursach rysunku. Tak, kto jest architektem z Państwa albo malarzem, muzykiem, to
Pozdrawiamy naszych ikonografów, gdzie harmonia w ikonie powinna wybrzmiewać. Nie po to się uczymy geometrii ikony, żeby ona była czymś drugorzędnym. No właśnie, ikona ma być harmonijna.
tak, i wtedy rzeczywiście się podoba. Tak,
Podoba, tak. Oko ludzkie wychwytuje.
tak, jest, o, zachodzi pewna Ym, proporcjonalność. A jeśli ktoś zamaluje, namaluje zbyt dużą głowę, albo bywają takie ikony specjalnie, tak, że ludzie są tacy malutcy na przykład, y, albo nieproporcjonalni. Ym, czasami też dzieci są przedstawiane y, też y, tak jak dorośli, tak?
Tak, tak, tak.
Y,
Tak, no to jest cała też, no zanim odkryto, jak dziecko malować, że są inne proporcje.
tak.
Właśnie słowo proporcje, tak?
Mhm.
Pro, czyli odpowiednie odległości.
Tak, no tak. I to od razu y, y, każdy oglądający pasuje mu to. Albo wychwytuje jakąś nienaturalność. Tak, coś nie gra, nawet nie wie co, ale
Tak, mamy, tak, mamy w, osz, w oczach, w uszach.
w oczach. Mm.
Też jeżeli na przykład uważamy, że ktoś jest piękny. I proszę Państwa, harmonia jest związana tyle z pięknem, że mamy w oczach pewne zależności proporcji, które są dokładnie odkryte i zachęcam tutaj do swojego artykułu właśnie Geometria w ikonie. Te proporcje, że patrzymy na kobietę i ona nam się wydaje piękna, ponieważ jej ząbki mają określoną proporcję w stosunku do ust, nos do oczu i tak dalej, i tak dalej. Jest pełno tych elementów zależności, których my sobie nawet nie uświadamiamy, ale nasze oko to wychwytuje. I nie tylko oko, ucho.
Hmm.
Od tego się zaczęły w ogóle jakieś kwestie związane z definiowaniem harmonii, ponieważ Pitagorejczycy odkryli harmonię, badając dźwięki, stosunki liczbowe strun i odkryli, że harmonijnie współbrzmiały te, których stosunek długości można było wyrazić w liczbach całkowitych, na przykład dwa do jeden. Dzisiaj wiemy, że na przykład jeżeli będziemy, mamy fortepian, no <clears throat> weźmiemy kamerton, usłyszymy czterysta czterdzieści drgań na sekundę, czyli A raz kreślne. Wiemy, że jeżeli to podwoimy, to mamy oktawę wyżej. Jeżeli zmniejszymy o połowę, mamy oktawę niżej, czyli osiemset osiemdziesiąt będzie A dwukreślne, tak? Jeżeli będzie jak czterysta czterdzieści, to dwieście dwadzieścia będzie A małe. No i tak, i tak dalej. Po prostu dwa do jeden to jest oktawa, trzy do dwóch, kwinta. Od razu nasze ucho wychwytuje to. cztery do trzech, kwarta i tak dalej, i tak dalej. To są konsonanse w przeciwieństwie od, do dysonansów. Jeżeli weźmiemy no, sekundę, prawda, no to nam nie układają się stosunki liczbowe tych strun, żeby można było podzielić je w liczbach takich Niekompletnych, nie zupełnych, tylko całkowitych.
Całkowity. Mhm.
Tak, w liczbach całkowitych. Więc <clears throat> Pitagorejczycy wiązali harmonię z relacjami liczb, które mają swoje odzwierciedlenie w geometrii. No oczywiście, że tak. No, no, my, my, to, my tę geometrię słyszymy, ale możemy ją zobaczyć też.
Mhm. Tak, jeśli coś nie będzie pasować, to od razu pewien dysonans.
Tak.
Czasami mówimy, coś, no ładne, ale tu jest jakiś dysonans, tak?
Tak, tak, tak.
Coś jest nie tak. Dysonans, mówimy o dysonansie poznawczym też.
Także albo brak symetrii, coś jest, jakiś ład nam jest zakłócony.
Coś nie pasuje, coś nie gra. <laughs> Zaburzony.
Proporcje, po prostu stosunki liczb.
Mhm.
No i zapraszamy Państwa do tego, żeby tę harmonię odkrywać w dziełach sztuki i przeszlibyśmy do kodów Q R.
Dobrze. Yy, muzyka.
Muzyka. Proszę Państwa, chcę Wam zwrócić uwagę na utwór Jana Sebastiana Bacha z Das Wohltemperierte Klavier, gdzie harmonia europejska wychodzi już z systemów plagalnych, czyli tych kościelnych greckich tonalności, które nie były systemem temperowanym, czyli nie można było przenieść to jakby w różne inne zależności dźwiękowe. Jest to bardziej może złożona kwestia, ale ci z Państwa, którzy studiują muzykę, wiedzą, o co chodzi. W każdym razie Jan Sebastian Bach pisze na dobrze natemperowany fortepian. Kiedy harmonia europejska systemu dur-moll, w którym cały czas teraz funkcjonujemy, no właśnie się temperuje, czyli no zaczyna być no, obowiązująca. I on pisze taki cały cykl preludiów i fug w takich no, relacjach paralelnych, czyli jeżeli będzie pierwsza C-dur, to druga będzie a-moll. I ta pierwsza, to pierwsze preludium jest C-dur. Para, pa, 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 para, pa, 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 pa. Bardzo znane, bardzo znane. To często na klawesynach jest grane. Po kilkuset latach, widząc tę harmonię, bardzo, bardzo piękną, prostą jednocześnie, Gounod, francuski kompozytor, dopisuje harmonijnie, czyli uwzględniając wszystkie zależności tonalne, jeden jeszcze taki, można powiedzieć, cantus firmus, jeden dźwięk, który towarzyszy i znamy go, no tam sobie fortepian gra na dole, a u góry słyszymy la, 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 la. I to jest Ave Maria Bacha Gounoda. No piękna, harmonijna kompozycja. I chcę Państwu zwrócić uwagę na inne preludium, które jest bardzo powiązane z tym preludium Jana Sebastiana Bacha, mianowicie Chopin po długim okresie czasu od Bacha, inna epoka, no Bach jest w baroku, Chopin jest romantykiem, pisze znowu cały zestaw etiud, właśnie w takiej konwencji znowu harmonii już o wiele bardziej przetworzonej i etiuda C-dur, bardzo wirtuozowska z, z opusu dziesiątego, numer jeden, gdzie no, ona pozostaje w zależności od Bacha, można by powiedzieć, gdzie harmonia funkcyjna, czyli tonika, subdominanta, dominanta, no jest jak można ją studiować po prostu na tym dziele. Zachęcam Państwa do tego. W przypisach macie dzieła, do których warto się odwołać, mianowicie studiując harmonię. Nasze takie podstawowe dzieła z harmonii Sikorskiego, Wesołowskiego, zasady muzyki, zwłaszcza zachęcam do tego, żeby sobie poczytać o, o, o elementach dzieła muzycznego. One wpływają na harmonię całości, nie tylko harmonię samych zależności funkcyjnych, ale w ogóle całości. No i także psychologia muzyki, bo proszę Państwa, jak to jest, że jedne rzeczy odbieramy, że ach, na przykład, że wiemy, że utwór się skończył, albo że jest zawieszony i się nie skończył. Bardzo dużo ma w tym do, w tym do czynienia e, psychologia muzyki. W muzyce opartej na pentatonice, czyli nie systemie dur-moll chińskiej, czy, czy na, na e, takich makamach Rzym, e, hinduskiej muzyki indyjskiej, zupełnie inne e, elementy muzyczne będą komunikować, że utwór się zaczyna, że jest w trakcie, że się kończy. Dla nas to jest urwane, a dla nich oni wiedzą, że się skończył. Psychologia muzyki także bardzo mocno wpływa na to, jakie funkcje harmoniczne odbieramy jako początek i jako koniec. Bardzo się rozgadałem.
<laughs> Ale bardzo fajny, bardzo ciekawy muzyczny, muzyczny świat.
Ja przepraszam, to, to, to jest tak, w muzyce trzeba mnie powstrzymywać, tak.
<laughs> Po co?
Mhm. <laughs>
Mhm. Jeśli chodzi o, jeśli mówimy o harmonii jako o pewnym porządku, symetrii, pewnej, pewnej formie, pewnej konkretnej, ustrukturalizowanej, to chciałem zaproponować bardzo ciekawy zbiór wierszy wybranych George'a Herberta, nie mylić z naszym Zbigniewem Herbertem. George Herbert to jest z przełomu szesnastego siedemnastego wieku angielski, anglikański poeta barokowy. Miał bardzo ciekawy pomysł, żeby wiersze, niektóre wiersze ubrać także w formę, to znaczy pisząc o jakiejś, jakimś przedmiocie, jakiejś rzeczywistości, jednocześnie wiersz układa się właśnie w ten przedmiot.
Dla przykładu można by powiedzieć, że tak wizualnie można powiedzieć, że jest, jest o choince, tak, znaczy o krześle wiersz i faktycznie te litery układają się w formę krzesła.
Wizualnie, tak jest, litery tak są. Litery układają się w formę krzesła.
I jest to bardzo ciekawe, ponieważ jest zachowana pewna jedność pomiędzy treścią, a pomiędzy formą, materią i formą. Co oczywiście jest to wyzwanie duże, ale wyzwaniem chyba jeszcze większym jest to, że Stanisław Barańczak to przetłumaczył w sposób wybitny, ponieważ nie dość, że przetłumaczył to w sposób taki, że faktycznie mówi to o tej rzeczywistości, a wiemy, jakby zdajemy sobie sprawę, że przetłumaczenie poezji, zwłaszcza poezji, na inny język jest szalenie trudne, ponieważ dobranie odpowiednich wyrazów, sposobów, idiomów różnych, związków frazeologicznych, żeby dokładnie przekazać to, co ten człowiek chciał jako poeta, jest to szalenie trudne.
Mm.
Albo nie będzie się zgadzać długość wersetów, albo nie będzie się zgadzać treść. Szalenie trudna sprawa. Natomiast Stanisław Barańczak jeszcze sobie podbił poprzeczkę, ponieważ on także poukładał te wiersze, chociaż przetłumaczone na język polski, w te same formy. Na dobrą sprawę napisał na nowo te wiersze. Czasami są one troszeczkę odmienne, ale zachowują to, co chciał Herbert powiedzieć. Zresztą Barańczak wybitnym anglistą, wybitnym twórcą, autorem był, tak, poetą nieżyjącym już od całkiem niedawna.
Poetą, tak.
Natomiast rzeczywiście warto sięgnąć, bo zdarzają się takie, takie tomy poezji, takie, takie wiersze, które układają się także w pewne formy. Bardzo interesująca, jeśli chodzi o harmonię.
W ogóle, tak, w ogóle całość poezji, no, jest to pewna też harmonia, jeśli chodzi o rytm, akcenty.
A tak.
Mam na myśli na przykład teraz sonety, prawda?
Zgłoski, tak. A tak.
No, mają bardzo strukturę przemyślaną, kunsztowną.
Mhm.
To nie jest byle co, to musi być harmonijne. Jakby no, pewne konstrukcje muszą wzajemnie być w określonych bardzo ściśle relacjach. I tutaj jeszcze też ja o człowieku witruwiańskim mówiłem, Leonarda da Vinci z tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego roku, też jako wizualne studium proporcji ciała ludzkiego. Ale to chyba już o tym mówiłem, więc jako dzieło wizualne, do którego odwołuję się.
Ja chciałem jeszcze dwa filmy polecić. One niekoniecznie się dokładnie zgadzają z, z, z harmonią, ale pokazują pewną, pewne, pewne umysły genialne, jednocześnie no, schorowane chorobami różnymi, ale rzeczywiście traktujące rzeczywistość jako pewną harmonię i tam, gdzie ona się nie zgadza, tam przeżywające różne, różne dramaty.
Mhm.
Mianowicie chodzi o Piękny Umysł, film z dwa tysiące pierwszego roku,
Mm.
O matematyku, schizofreniku,
O matematyku Johnie Nashu, tak, on był schizofrenikiem, był wykładowcą, zresztą Nagrodę Nobla otrzymał w dziedzinie ekonomii. Russell Crowe go świetnie przedstawia. I rzeczywiście film pokazujący, chociaż nie dający od razu odpowiedzi, ale no schorowaną, schorowany umysł, piękny rzeczywiście tego człowieka, który no, wykorzystał go, zresztą stworzył taką pewną teorię ciekawą, natomiast no, piękny, schorowany umysł, który wychwytywał różne błędy w harmonii, w zależności, proporcje, dzięki swojemu geniuszowi.
zależności, tak,
Podobnie Rain Man. Piękny film z osiemdziesiątego ósmego roku, Dustin Hoffman, Tom Cruise, bracia. Tom Cruise, młodszy brat, który ma starszego brata Dustina Hoffmana, który jest także chory na autyzm znowu, ale jest genialny, jest geniuszem, co też ten młodszy chce wykorzystać na pewnym etapie, grając z nim chyba w kasynie. <laughs> Ale, ale tak, ponieważ na początku źle go traktuje, ten młodszy starszego, bo jest dla niego kulą u nogi.
żeby, żeby wygrać. Mhm.
Ostatecznie potem zmienia się ta, ta relacja, tak?
Zaprzyjaźnili się.
Pokazująca także geniusz, no, który widzi świat harmonijnie, jako jedną wielką harmonię.
A będąc upośledzonym we, we wszystkich innych przestrzeniach, nie?
A, tak, tak. <laughs> Bardzo no, piękne takie.
Tak, tak. Zwróćcie Państwo uwagę także na e, e, takie matematyczne harmonie, które funkcjonują e, i związane z geometrią, jak ciąg Fibonacciego czy fraktale.
Mhm.
To jest też e, cała przestrzeń pewnej harmonii, która jest zakodowana w przyrodzie.
W przyrodzie, gdzie faktycznie różne ciąg, ten ciąg można odkryć w różnych roślinach, w konstrukcji liści, pędów.
Tak. Czy nawet odnóg galaktyk.
Tak, niesamowite.
To jest niesamowite. To jest tak często powtarzający się schemat, kod, no modus.
Tak, no.
Mhm.
I, kto chce, zobaczy w tym, w tej harmonii, w tej, w tej powtarzalności się pewnych układów, reguł, rękę, dotyk Pana Boga.
Ktoś to wymyślił, ktoś, ktoś za tym stoi.
Ktoś tam jest.
<laughs> Dziękujemy Państwu za uwagę i życzymy harmonijnego wnętrza, także pogodzonego ze sobą w dobrych proporcjach, także pięknego życia.
<laughs> Harmonijnego. Wszystkiego dobrego. Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.